nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle.
Robimy ruchy nareszcie, robimy ruchy na mieście. Patrzymy tylko na siebie i już nie patrzymy na resztę. Ludzie się gapią na ręce, ludzie wywołują presję. To bywa ciężkie, nie chcę czuć jej już nigdy więcej. Nowe ciuchy, nowe dziary, nowe buty, nowe plany. W wyglądzie zachodzą zmiany, lecz w środku dalej tacy sami. Ej, w internecie nowe dramy. Kto jest true, a kto jest fake, ej. Kto był tu, a kto już nie. Wiem, że razem rozbijemy safe, więc
Najwyższy czas, u, ej, wiem, że to znasz, yeah, yeah. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, u, ej, wiem, że to znasz, yeah, yeah. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba. Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Za minutę albo dwie live'i.
Znam noc, ust jej smak wyławia ze snu znów.
Zaczynamy się przygotowywać.
Trzecia dwa, nie mogę spać. Rytuał gwiazd, idę tam w tan, idę tam w tan. Ja znam noc, noc to ja, dotyka mnie znów. Trzecia dwa, za oknem mgła. Chcę, żeby szła, po cichu szła, po cichu szła.
najwyższy czas, u, ej, wiem, że to znasz. Yeah, yeah. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, najwyższy czas. Wiem, że to znasz, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Zaczynamy wcześniej. Będziemy sobie jeszcze grać na D C.
Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi.
Cześć, siemanko, witajcie. Będziemy sobie jeszcze grać tutaj na D C. Będziemy sobie jeszcze właśnie grać tutaj na D C. Rozpoczynamy wcześniej live'ika. Jakby co. Odciszamy się.
Ej, kto ma live'a dzisiaj?
Ja mam już teraz live'a.
Czemu ty już rozpocząłeś godzinę przed?
No bo wczoraj chciałem zrobić godzinę przed.
Ja pier... On już godzinę przed zaczął. I co, będziesz, będziesz z rozmowy naszej robił streama?